Dzisiaj chcę mówić o tym, jak zmienia się życie, kiedy nawiązuje się relację z Panem Bogiem. Chcę zacząć od tego, że kiedy zaczyna się ta relacja z Panem Bogiem, ta bliska relacja z Panem Bogiem, to pierwsz, ta pierwsza rzecz, którą zauważyłam w sobie, to było to, że Pan Bóg daje mi zrozumieć rzeczy, których wcześniej nie rozumiałam. Że On daje mi dużo informacji z różnych źródeł, poprzez kazania, poprzez kapłanów, poprzez konferencje, rekolekcje, treści wspólnotowe, treści z książek, które mm, są takie stricte z tematyki chrześcijańskiej. Dużo nowych informacji dostajemy, kiedy wkraczamy na tą drogę z Panem Bogiem. Ja pamiętam te moje początki, kiedy chłonęłam dosłownie każdą książkę o relacji z Panem Bogiem, o tym, jak zmienia się właśnie życie człowieka, kiedy nawiązuje jakby takie bliskie stosunki z Panem Bogiem, kiedy ten Bóg staje się Zbawicielem, kiedy staje się przyjacielem, ale też staje się Panem mojego życia. W Biblii jest napisane coś takiego, że zostaliśmy stworzeni przez Boga dla Bożych celów. I myślę, że tak w sumie w świecie, kiedy nie żyje się z Panem Bogiem, kiedy nie jest się osobą wierzącą i praktykującą, to człowiek zupełnie nie bierze tego pod uwagę. Nie bierzesz pod uwagę tego, że twoje życie nie należy do ciebie, ale do Boga. I pragniesz tak zwanej wolności, czyli robienia tego, co tobie się podoba, co, co ty byś chciał, o czym ty marzysz. Wolność, myślę sobie, w tych naszych czasach to jest coś, co my chyba ludzie rozumiemy w niekoniecznie taki sposób, w jaki Pan Bóg chciałby nam przekazać, bo wielu wolność kojarzy się przede wszystkim z brakiem odpowiedzialności w wielu kwestiach, z brakiem takiego głębszego zastanowienia się nad tym, po co ja jestem, po co żyję, jaki jest cel mojego życia. Jeśli tego nie znajduję, jeśli nie potrafię sobie odpowiedzieć na to pytanie, to żyję byle jak, żyję jak chcę, robię co chcę i przede wszystkim zaspokajam różne zachcianki, przede wszystkim zachcianki, nie tylko potrzeby. I te zachcianki to jest coś takiego, co niestety, ale nie powoduje mojego wzrostu, nie powoduje dobra dla mnie i ludzi, którzy są wokół mnie, ale wręcz może mnie niszczyć, niszczyć osoby, które są obok.
Mam tutaj na myśli na przykład e, takie luźne życie, e, na przykład w wolnych związkach, e, czy po prostu nałogi. Korzystanie z takich uciech, uciech życia, z przyjemności prostych czy rozrywek, e, które niestety mi nie służą, e, które mm, gdzieś tam w moim zamyśle mają służyć mojej rozrywce, mojej dobrej zabawie, ale tak naprawdę, kiedy spojrzymy na to z perspektywy pewnej, mm, obiektywnie, widzimy, że to są pseudorozrywki, które tak naprawdę niszczą nasze życie, które nic nie budują, ale właśnie mm, mm, powodują, że mm, albo zaniedbujemy lub niszczymy nasze zdrowie, yy, albo nasze życie po prostu. I mm, to, co dla mnie jest takie rzucające się w oczy właśnie w tej relacji z Panem Bogiem, gdzie wiem, że On mnie przemienia przez moje bliskie obcowanie z Nim, poprzez stałe korzystanie na bieżąco z sakramentów, poprzez codzienną modlitwę, poprzez codzienne czytanie Słowa Bożego, to ta pierwsza zmiana, jaką zauważam, to jest zmiana mojego myślenia, czyli, czyli metanoja, zmiana myślenia, nawrócenie. Czyli myślałam tak, a teraz pod wpływem Bożej łaski myślę tak. Kiedy nie robię zła, ponieważ nazywam je po imieniu i wiem, że jest złem, lecz zamieniam je na dobro. To, co się zmienia w relacji z Panem Bogiem, kiedy z Nim idziesz, to jest to, że zaczynasz postępować zupełnie inaczej pod wpływem myśli, które się przemieniają łaską Bożą. Mówię to absolutnie ze, z własnego doświadczenia, ponieważ wiem, z ilu rzeczy zrezygnowałam świadomie po tym, jak zaczęła się moja relacja z Panem Bogiem. Wcześniej nie widziałam rzeczy, które są dla mnie złe, destrukcyjne, które mogą mnie niszczyć, które, które mnie krzywdzą w jakiś sposób. Uważałam je właśnie za przyjemność, za rozrywkę. A później z perspektywy czasu właśnie z Panem Bogiem widziałam, jak bardzo moje serce było złamane w konkretnych sytuacjach. Tylko dlatego, że sięgnęłam po to, co oferował mi świat, ponieważ świat mówił mi, że te różne rozrywki, te różne przyjemności to jest coś dobrego, to jest przecież dla ludzi, to jest przyjemność, zabaw się, masz wolność, masz wolność słowa, wolność myślenia, wyboru, możesz wszystko, nie ma żadnych ograniczeń. I młody człowiek nieukształtowany pod względem wiary, czyli właśnie taką osobą byłam, po prostu w to wierzy. Po prostu w to wierzy.
Często jest tak, że trafiamy w środowiska, które niestety, ale nie wyznają tych samych wartości co my, a jeśli jeszcze jesteśmy niewierzący, niepraktykujący, to wchodzimy w otoczenie właśnie destrukcyjne, gdzie jest alkohol, jakieś używki, w imię właśnie zabawy, rozrywki, w imię super dobrze spędzonego czasu. Świat nam wciska wręcz to, że my wtedy będziemy szczęśliwi, kiedy tego spróbujemy, kiedy sięgniemy po to, bo przecież wszyscy tak robią, bo wszyscy się tak bawią, tak? A potem, kiedy otwierasz YouTube na przykład i wpisujesz narkomanii w Stanach Zjednoczonych, to widzisz miasta pełne ludzi, którzy są zupełnie zniszczeni przez używki, którzy zastygają gdzieś na ulicy czy chodniku w jednej pozie nieruchomej przez długi, długi czas, którzy są niezdolni do samodzielnego życia, do myślenia, którzy zostawiają swoje rodziny, którzy po prostu umierają na oczach innych osób. I to jest coś, co dzisiaj na przykład młodzież odbiera jako mm, takie cool, takie super, nie? Bo narkotyki, no przecież jestem modny, jestem, jestem, jestem lubiany, no bo przecież wszyscy to robią, więc ja wezmę, bo mnie namawiają, że to jest takie świetne, że, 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 że będę kimś więcej, że, że będę coś znaczył, że moja wartość wzrośnie, ponieważ będę takim kozakiem, nie będę się bał, wezmę narkotyki, bo wszyscy to robią, więc ja to też zrobię. Do czego to prowadzi? To prowadzi do destrukcji. To prowadzi do destrukcji. Ja myślę, że wielu ludzi młodych bardzo pragnie być kochanych. Myślę, że nie tylko młodych. My dorośli też tego pragniemy, tak? Każdy chce być akceptowany, kochany. Chcemy mieć wokół siebie ludzi, którzy nas kochają, akceptują, którzy lubią z nami przebywać, z którymi dobrze nam się rozmawia. Ale czasami po prostu nie umiemy tego zrobić, nie potrafimy się porozumiewać między sobą, nie potrafimy wchodzić w głębsze relacje. Czasami w naszych rodzinach nie było nawet takiej, um, takiej tradycji, może tradycja to zbyt duże słowo, ale um, chodzi o to, że nawet nie nauczyliśmy się w naszych domach rodzinnych porządnie ze sobą komunikować na głębszym poziomie. Nie rozmawiamy o emocjach, uczuciach, nie rozmawiamy o naszych planach, pragnieniach, marzeniach. Krytykujemy się, mamy wobec siebie jakieś um, wymagania i mamy wokół, wokół siebie bliskich ludzi, yy, którzy są poranieni, którzy siebie nie znają, którzy zamykają się przed sobą, ponieważ raz, drugi, setny zostali zranieni przez nasze czyny i słowa. Zamykamy się na drugiego człowieka, najbliższego.
I nie komunikujemy się kompletnie, a potem wchodzimy właśnie w jakiś nałóg, zwłaszcza kiedy jesteśmy młodzi, kiedy najłatwiej po prostu nami manipulować. Wchodzimy w jakiś nałóg, w jakieś używki, bo świat nam mówi, że będziemy wtedy szczęśliwi, że to nas uratuje, że to nam da odlot, że to nam da radość życia, że wreszcie będziemy spełnieni, że będziemy mieć super odwagę, że będziemy tacy hej do przodu. A co to jest tak naprawdę? Czemu nikt tego nie mówi? To jest destrukcja, to jest niszczenie życia nam, naszym bliskim. To są tragedie życiowe wielu ludzi. O tym nie chce się mówić, o tym świat nie mówi. Świat nam proponuje, żebyśmy szli za modami, za trendami, ale nikt nam nie mówi, jakie są konsekwencje tych wyborów. Nikt nam nie mówi, że te decyzje, które podejmiemy teraz, mogą być destrukcyjne dla naszego życia. Mogą nas nawet tego życia pozbawić. To jest wbrew temu, co, co mówi Pan Bóg, bo przecież Pan Bóg powołał nas do życia, a nie do śmierci. Ja wiem, że człowiek bardzo szuka w życiu akceptacji. Sama też tego myślę, że szukałam i dalej gdzieś szukam. Chociaż staram się coraz bardziej, wydaje mi się, szukać tego w Panu Bogu, szukać tej wartości w Panu Bogu, bo wiem, że świat, ludzie, nawet ci, którzy kochają mnie najbardziej, nie są w stanie zaspokoić tej mojej potrzeby miłości, akceptacji, którą mam w moim sercu. Że jedyną osobą, która może to zrobić, jest Pan Bóg. Jedyną osobą, która może nadać mi wartość, jest Pan Bóg. Tam właśnie, w Bożym sercu, w Bożym Słowie może, mogę szukać mojej wartości. Jeśli otworzymy Biblię, to dowiemy się tego, co Pan Bóg mówi do nas, o nas. Co On o nas myśli. Nie świat, tylko On. A kiedy sobie na to pozwolimy, jeśli zrobimy ten wysiłek i rzeczywiście zaczniemy tego szukać w Słowie Bożym, co On do nas mówi, to możemy dowiedzieć się naprawdę pięknych rzeczy. Możemy zobaczyć, jak wartościowa jest miłość Boga. Jak my nie musimy zasługiwać na tą miłość. On nas po prostu kocha takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi błędami, grzechami i upadkami. Ja wiem, że jest teraz taka kultura właśnie, żeby iść za światem, za modą, za trendami, za tą czy inną gwiazdą, celebrytą, celebrytką, bo to jest modne, bo tak robią wszyscy. Jedna celebrytka kupuje sukienkę i następnego dnia wszystkie sukienki z tej danej marki są wyprzedane, bo chcemy być inną osobą. Chcemy być tą osobą. To jest niemożliwe. Bóg każdego z nas stworzył na swój obraz i podobieństwo i dla każdego z nas, z nas ma plan, misję i powołanie indywidualne. I każdy z nas ma określoną ilość cech, ilość talentów, predyspozycji i naprawdę Piękne serce. Tylko musimy to odkrywać z Panem Bogiem. Tylko z Nim możemy odkryć, kim naprawdę w tym życiu jesteśmy, co mamy robić, do czego jesteśmy powołani, jaka jest nasza misja. I tą modę, tą modą, za którą powinniśmy iść, to jest to, co proponuje nam Bóg, ponieważ On nas stwarzając dokładnie wiedział, jakie cechy nam daje i do czego te cechy nam są potrzebne, żeby robić konkretne rzeczy za naszego życia, tak abyśmy byli szczęśliwi i spełnieni. My nie odkryjemy tego, kiedy będziemy szli za światem, ale odkryjemy to wtedy, kiedy pójdziemy za Chrystusem. Dlatego dzisiaj namawiam Ciebie, żebyś sięgnął, sięgnęła po Biblię. Być może komuś się to wydaje nie do przejścia. By, być może wydaje Ci się, że to jest coś bardzo trudnego, że Biblia jest napisana tak trudnym językiem, że nie jesteś w stanie tego zrozumieć. To, ale to jest nieprawda. Wystarczy pomodlić się do Ducha Świętego prostą modlitwą. Prostymi słowami. Wystarczy powiedzieć: Duchu Święty, daj mi mądrość i zrozumienie tego, co czytam w Słowie Bożym. Amen. I zacząć czytać. Polecam Ci bardzo, żebyś zaczął, zaczęła czytać od Nowego Testamentu i od Psalmów. Będzie to dla Ciebie łatwiejsze niż Stary Testament. Zacznij od tego. To są małe kroki, ale dzięki temu możesz zacząć poznawać Boży plan na Twoje życie i to, czego Pan Bóg od Ciebie oczekuje, co On o Tobie myśli i mówi. Tylko dzięki temu, co przeczytasz w Słowie Bożym, zrozumiesz, jaka jest Twoja tożsamość, kim jesteś i do czego zostałeś powołany. I ja Ci bardzo serdecznie życzę, żebyś miał, miała odwagę do tego, żeby po to sięgnąć, bo tylko dzięki temu będziesz mógł być naprawdę szczęśliwy. Dziękuję Ci za Twój czas. Jeśli podobał Ci się ten materiał, to proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj, żebyś nie przegapił kolejnych filmów i skomentuj. Będzie to dla mnie bardzo cenne. Dziękuję za Twój czas.